Dzień dobry, witam wszystkich serdecznie. Robert Jeziorowski, przedstawiciel firmy AGROAS. Znajdujemy się w Nowej Wsi Małej na plantacji pszenicy ozimej hodowli Satin Union o nazwie ASKABAN. Mamy dzisiaj 19 maja. Jeżeli chodzi o to, co działo się jesienią i o zabiegi agrotechniczne, to przedstawię wkrótce. Pszenica została wysiana w pierwszej dekadzie października 2020 roku w obsadzie 300 roślin na metr kwadratowy. Z nawożenia przesiewnego zastosowaliśmy polifoskę szóstkę 6-20-30 w ilości 300 kg. Zabiegi herbicydowe zostały wykonane preparatami Łucznik, czyli diflufenikan i flufenacet w połączeniu z preparatem Tribe, czyli tribenurem metylowym. Jeżeli chodzi o nawożenie wiosenne, było to około 65 kg czystego azotu w pierwszej dekadzie marca w postaci saletry Zaxan 33,5. Jeżeli chodzi o zabiegi fungicydowe i to, czym staraliśmy się tutaj zapobiegać, czy po prostu wykonać, preparaty, które tutaj zostały zastosowane, to preparat Kroton plus Flexity z dodatkiem regulatora wzrostu o nazwie Steve. Zabiegi fungicydowe, które tutaj wykonaliśmy z dodatkiem regulatora wzrostu, zostały wykonane w fazie BBCH 31, czyli w fazie pierwszego kolanka. Jeżeli chodzi o to, co działo się później, to było nawożenie azotem w dawce 80 kg czystego azotu w drugiej dekadzie kwietnia. Tak, pozwoliłem sobie wyrwać kilka roślin z naszej plantacji. I co tutaj widzimy? Jeżeli chodzi o to, w jakiej fazie dzisiaj jest pszenica, jest to faza BBCH 33, czyli faza trzeciego kolanka i jest widoczny liść podflagowy. Jeżeli chodzi o rozwinięcie części wegetatywnych rośliny, czyli takie części jak korzenie, mamy wybitnie rozwinięty system korzeniowy. Co widzimy na węźle krzewienia, na wiązce korzeniowej, że jest ona pozbawiona patogenów, co potwierdza zdrowotność tej odmiany. Z cech takich jak odporność na choroby, to co chciałem również potwierdzić, to co hodowca sugeruje, możemy wyróżnić zdrową podstawę źdźbła, brak oznak mączniaka oraz to, co panowało w ostatnim okresie, brak oznak septorioz. To, co możemy potwierdzić w trakcie rozmowy o Askabanie, to wybitne walory konsumpcyjne, takie jak wysoki MTZ i białko oraz ponadprzeciętna wodochłonność. Jeżeli chodzi o takie moje obserwacje, to obserwując plantacje na Śląsku, czyli na terenie, na którym pracuję, potwierdzają się informacje, które przekazywaliśmy rolnikom o parametrach zdrowotnych, o parametrach takim jak zimotrwałość i o wigorze jesiennym i wiosennym. Widzę to na plantacjach u swoich klientów w kilkunastu lokalizacjach na Śląsku, od środka Śląska po południe przy granicy z Czechami, że ASKABAN jest odmianą taką, jak się spodziewaliśmy.
Polecam tą odmianę na słabsze kompleksy, jak również na mocne. Klienci, którzy mają tą odmianę posianą, na pewno do niej wrócą. Zachęcam również innych rolników do wypróbowania i sprawdzenia wybitnych parametrów oraz obfitego plonu. Do zobaczenia, pozdrawiam, Robert Jeziorowski.